Partnerem kanału M M A Punch jest catering dietetyczny Diety od Brokuła. Numer siedem. Paweł Nastula. Mistrz olimpijski w judo z dziewięćdziesiątego szóstego roku zadebiutował w M M A w dwa tysiące piątym roku w organizacji Pride. W swojej czwartej walce odbywającej się na gali w Stanach Zjednoczonych przegrał decyzją sędziowską po zaskakująco dobrym występie z wysoko notowanym Joshem Barnettem. Pride nigdy nie przeprowadzało testów antydopingowych, jednak tym razem, jako że gala odbywała się w U S A, Komisja Sportowa stanu Nevada nałożyła na organizatorów taki wymóg. Podczas badań w organizmie Polaka wykryto steryd anaboliczny, nandrolon oraz kilka stymulantów, między innymi efedrynę. W oświadczeniu napisanym przez prawnika Nastuli można było przeczytać, że zawodnik podczas przygotowań do walki przyjmował kilka suplementów, które w przeszłości były zanieczyszczone śladowymi ilościami nandrolonu, sugerując tym samym, że tak mogło być również i tym razem. Co do stymulantów, prawnik tłumaczył, że Nastula był przeziębiony i brał leki bez recepty, mogące zawierać te substancje. Ponadto w oświadczeniu padło następujące zdanie. Pomimo faktu, że mój kontrakt z Pride pozwala na stosowanie dopingu, to ja nigdy nie chciałem i nigdy nie potrzebowałem tego rodzaju wspomagania. Ostatecznie były judoka został zawieszony na dziewięć miesięcy i musiał zapłacić karę w wysokości sześciu i pół tysiąca dolarów. Numer sześć. Piotr Hallmann. Płetwal w dwa tysiące trzynastym roku po serii dziewięciu zwycięstw z rzędu podpisał kontrakt z U F C. W swoim czwartym występie w organizacji zmierzył się na jednej z gal w Brazylii z doświadczonym Gleisonem Tibau, z którym przegrał niejednogłośną bliską decyzją sędziowską. Około miesiąc po walce brazylijska komisja poinformowała o znalezieniu w organizmie Polaka zabronionego środka, drostanolonu, czyli sterydu anabolicznego. Hallmann zaprzeczał, by stosował tę substancję i winą obarczył komisję. Po walce, kiedy przebywałem w szpitalu, podszedł do mnie pan z komisji i stwierdził, że popełnione zostały jakieś błędy przy oznaczaniu probówek krwi. Pytał, czy mogę jeszcze raz oddać krew. Powiedziałem tak, ale później. Wówczas udzielano mi pomocy, bo miałem kłopot ze szczęką. Jak sam zawodnik stwierdził, drugi raz z próbą pobrania krwi nikt się już do niego nie zgłosił. Ostatecznie Polak został ukarany dziewięciomiesięcznym zawieszeniem oraz odebrano mu bonus za walkę wieczoru w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Numer pięć. Daniel Omielańczuk. Zawodnik trenujący w Warszawie w swoim szóstym występie w U F C w lipcu dwa tysiące szesnastego roku zaliczył najcenniejszą wygraną w karierze, pokonując decyzją sędziowską Aleksieja Olejnika. Niecałe dwa tygodnie przed walką pojawiły się pewne komplikacje, ponieważ w organizmie Polaka wykryto meldonium. Zawodnik nie został jednak w żaden sposób ukarany, ponieważ substancja ta znalazła się na liście środków zakazanych pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, a sztab Daniela wykazał, że stosował on ten preparat w dwa tysiące piętnastym czyli wtedy, gdy było to jeszcze dozwolone. Omielańczuk w swoim oświadczeniu poinformował, że korzystał z meldonium w celach medycznych. Warto dodać, że na tej samej substancji w podobnym okresie wpadł Islam Machaczew, w wyniku czego odwołano mu walkę z Drew Doberem i zawieszono go, jednak tak jak to było w przypadku Polaka, zawodnik udowodnił, że stosował ten preparat, gdy było to jeszcze legalne i zawieszenie zniesiono. Numer cztery. Aleksandra Rola. Zawodniczka przed karierą zawodową w dwa tysiące szesnastym roku wystąpiła w Mistrzostwach Świata Amatorskiego M M A organizowanych przez I M A F i zdobyła srebro, wygrywając dwie na trzy walki. Pół roku później federacja poinformowała o wykryciu w organizmie Polki spironolaktonu, czyli substancji zwiększającej ilość wydalanego moczu. Zawodniczka w jednym z wywiadów dla In The Cage odniosła się do całego zajścia.
Zostałam zdyskwalifikowana za lek na nadciśnienie o nazwie Spironol. Lek brałam z przepisu lekarza, mam na to wszystkie papiery, lek był wpisany w kartę jakby medyczną tych zawodów. Także no, ja niczego nie ukrywałam, spodziewałam się, że ten test, ten wynik tych testów przyjdzie, przyjdzie pozytywny. Gdzieś po prostu przeoczyliśmy trochę to, że ten lek został, był niedozwolony.
W wyniku wpadki odebrano jej medal, a dwie walki, które zwyciężyła, zostały uznane za nieodbyte. Numer trzy. Michał Oleksiejczuk. Były mistrz organizacji T F L pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, szykując się do jednej z kolejnych obron, dostał od U F C ofertę wejścia na zastępstwo za kontuzjowanego Gadzhimurada Antigulowa do walki z Ionem Kutelabą. Mimo że propozycja padła na zaledwie około trzy tygodnie przed walką, Polak podjął rękawice, jednak ostatecznie starcie odwołano, ponieważ Mołdawianin naruszył zasady polityki antydopingowej. Michał finalnie zadebiutował około dwa miesiące później, zastępując kontuzjowanego Gokana Sakiego w pojedynku z Khalilem Rountree. Oleksiejczuk był skazywany przez większość na porażkę, jednak uniósł presję związaną z debiutem i zwyciężył decyzją sędziowską. Kilka tygodni później w organizmie Polaka wykryto klomifen, czyli związek, który blokuje pojawianie się żeńskich hormonów płciowych i stosowany jest u sportowców między innymi w celu złagodzenia skutków ubocznych stosowania dopingu. Tę samą substancję wykryto w przeszłości u Brocka Lesnara czy Jona Jonesa. Michał został ukarany rocznym zawieszeniem, grzywną w wysokości trzydziestu procent gaży i ponadto pojedynek z Rountree został uznany za nieodbyty. Zawodnik odniósł się do całej sytuacji następująco. Jestem czysty i jest mi przykro, że przez rok nie mogę wejść do klatki. Klomifen to lek, a jego stężenie w moim organizmie było bardzo niskie. Wiadomo, że ta sytuacja wpłynęła negatywnie na mój wizerunek. Na to nie mam jednak wpływu. Mogę jedynie zapewnić, że w trakcie walki byłem czysty, bo jestem dobrym i uczciwym człowiekiem. O wpadce i o tym, jak substancja mogła znaleźć się w organizmie, wypowiedział się również ówczesny menadżer Michała Jacek Sarna. Podczas trwania kontraktu z U F C Michał niczego nie brał. On nie brał żadnych sterydów czy substancji dopingujących. Takie środki potrafią się utrzymywać w organizmie bardzo długo, a dwa lata temu Michał był na zupełnie innym etapie swojej kariery. Nie chcę więcej mówić, bo nie zamierzam wkraczać w strefę prywatną zawodnika.
Numer dwa. Oskar Piechota. Zawodnik z Gdyni w dwa tysiące siedemnastym roku podpisał kontrakt z U F C i wiele osób wróżyło mu świetlaną przyszłość w tej organizacji. Początki rzeczywiście na to wskazywały, ponieważ pierwsze dwa pojedynki zwyciężył w dobrym stylu. Od lipca dwa tysiące osiemnastego roku jego kariera nie idzie jednak w dobrym kierunku, bowiem zawodnik zaliczył cztery porażki z rzędu. Warto jednak dodać, że ostatnia przegrana została zmieniona na no contest, ponieważ jego rywal zaliczył wpadkę dopingową. W maju tego roku natomiast agencja antydopingowa poinformowała o znalezieniu w organizmie Polaka peptydu stymulującego wydzielanie hormonu wzrostu i o zawieszeniu go na dwadzieścia dwa miesiące. Zawodnik w swoim obszernym oświadczeniu opisał, jak doszło do wpadki dopingowej. Prawda jest taka, że po ostatniej walce byłem przekonany, że nie ma mnie już w U F C. Zresztą chyba wszyscy tak myśleli, nawet mój menadżer był o tym przekonany. Zmagałem i zmagam się do tej pory z poważną kontuzją biodra. Z medycznego punktu widzenia mogło to znacznie przyspieszyć leczenie i tylko po to zastosowałem ten peptyd. Nie chciałem w ten sposób poprawić swoich wyników sportowych i nie wziąłem tego w czasie przygotowań do walki. Piechota będzie mógł powrócić do startów dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Numer jeden. Łukasz Brzeski. Były zawodnik Babilonu w tym roku dostał szansę pokazania swoich umiejętności na jednej z gal Dana White Contender Series. Pierwotnie miał zawalczyć z Lorenzo Hoodem, który ostatecznie wycofał się z pojedynku i na zastępstwo wskoczył Dylan Potter. Ten rywal również wypadł, ponieważ uzyskał pozytywny wynik testu na COVID, jednak udało się ich ze sobą zestawić dwa tygodnie później. Polak zwyciężył przez poddanie w trzeciej rundzie i wywalczył tym samym kontrakt z organizacją U F C. Kilka tygodni później agencja antydopingowa poinformowała o wykryciu w organizmie Brzeskiego zabronionej substancji klomifenu. Kara, jaką zawodnik otrzymał, to dziewięciomiesięczne zawieszenie, grzywna w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu dolarów oraz zmiana wyniku walki z Potterem na no contest. Menedżer zawodnika Artur Gwóźdź odniósł się do wpadki Brzeskiego w jednym z komentarzy na Twitterze. Łukasz został zawieszony przez komisję w Nevadzie za branie leku hormonalnego, podkreślam, nie sterydów, o którym nie wspomnieliśmy w ankiecie, bo nie byliśmy świadomi, że jest on na liście zakazanych środków. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.